Bicie rekordu do Księgi Guinnessa. Serdecznie zapraszamy od samego rana o godzinie szesnastej. Oficjalny pomiar rekordu i częstować będziemy wszystkich, wszystkich, którzy do nas dotrą do Centrum Kibicowania Solne Miasto w Wieliczce tą lasagną. A o godzinie dwudziestej koncert Stachurskiego. dwudziestego trzeciego czerwca turniej w piłkę nożną o Puchar Prezesa Solnego Miasta w Wieliczce. Wieczorem bal z gwiazdami. trzydziestego czerwca walki o Mistrzostwo Europy w Formule K jeden, walki M M A i boks w wykonaniu kobiet. Codziennie zapraszamy na przepyszne potrawy serwowane przez restaurację Magillo.
Ile my już jedziemy? Ile my już jedziemy?
Centrum Kibicowania Solne Miasto w Wieliczce, Tadeusza Kościuszki piętnaście.
czterdzieści pięć minut jedziemy.
Serdecznie zapraszamy.